Drodzy bracia w kapłaństwie, biskupi, prezbiterzy, drodzy zgromadzeni w tej świątyni na uczcie eucharystycznej. Eucharystia to jest najświętsza godzina, godzina jedności. Kontemplujemy w niej Syna, który jednoczy się z Ojcem, a owocem tej ich boskiej miłości jest trzecia osoba boska. Świat bardzo potrzebuje tej godziny, godziny jedności, tej najświętszej. Ona jedna może być źródłem jedności dla świata, bo wiemy wszyscy, że świat jest bardzo podzielony. Boleśnie podzielony. Podzielone są kontynenty między sobą, podzielone są narody, podzielone są społeczeństwa. Bardzo podzielona jest Polska. Podzielony jest Kościół. Dzieje się tak, bo od zawsze, od trzeciego rozdziału Księgi Rodzaju, trzeba powiedzieć, świat jest rozdarty. Są w nim przyjaciele i nieprzyjaciele. Jezus tego nie neguje. Jezus sam to powie, z ust Jego słyszymy. Tak. Są przyjaciele i są nieprzyjaciele. Jezus ich miał. I jednych, i drugich. I nie na tym polega największy dramat świata. Polega na tym, że nie potrafią żyć w jedności. Brzmi to paradoksalnie, bo skoro przyjaciele, nieprzyjaciele, no to nie ma jedności. Musi być rozdarcie. Muszą być wojny. A Jezus mówi, to nieprawda.
Jezus nam wskazuje na Ojca i mówi, On jest źródłem miłości wszystkich. Wszyscy wyszliśmy z Jego łona, wszyscy. Wszystkich kocha i nigdy tej miłości nie odwołał. Wobec każdego, kto na tym świecie żyje. Wobec najbardziej okrutnego dla nas nieprzyjaciela i przyjaciela, najbardziej umiłowanego. Słońce Jego nie przestało świecić nad krzywdzicielami. Deszcz nie przestał padać na nieprzyjaciół. Ojciec nigdy się nas nie wyrzeknie. Jezus nam to mówi w każdej Eucharystii. Ilekroć przychodzimy do ołtarza, Jezus mówi: kładę siebie i moje życie, tak tego zapragnął Ojciec, to czynię za każde dziecko Ojca, każdego mojego brata i moją siostrę. Skąd się to bierze, że takie przekonanie w świecie, iż przyjaciół trzeba miłować, a nieprzyjaciół nienawidzić? To pojęcie wzięte Jezus powie z tego świata. Celnicy miłują tych, którzy zapewniają im kasę. Tak jest w ekonomii i tak będzie. Nic nie ma gratis. Inaczej ekonomia świata przestałaby funkcjonować. Tak również jest między tymi, którzy nas nie miłują. Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, co szczególnego czynicie? Poganie tak czynią. A między wami będzie inaczej. Jak? No najpierw okazuje się, że także ci, którzy uważali siebie za religijnych, za wierzących w jedynego Boga, mówią, przecież tak napisane, tak usłyszeliśmy.
Bliźniego będziesz miłował, nieprzyjaciela nie będziesz miłował. Ale to nieprawda. Nie znajdziemy w Biblii takiego wersetu, który mówi, że nieprzyjaciół masz nienawidzieć. To nieprawda. To nieprawda, że tam jest mocniej w tekście greckim. Będziesz ścigał z nienawiścią nieprzyjaciela. Skąd się to wzięło? Mateusz napisał, usłyszeliście. To już nasze interpretacje. Jeden przekazuje drugiemu interpretację słowa Boga, które tak nie brzmi. Ojciec nie byłby już ojcem. Bóg miłości nie byłby już Bogiem miłości, gdyby kogokolwiek się wyrzekł, kogokolwiek. Ale kochani bracia, kapłani, czy tak nie jest również w Kościele? Świat próbuje nas dookreślić, że jest Kościół postępowy i Kościół niepostępowy, że jest Kościół otwarty i Kościół zamknięty. To jest kłamstwo. Nie ma takiego Kościoła. Kościół jest jeden. Kościół jest Jezusowy. Nie ma innego Kościoła. Jest Jego ciałem Kościół. Jezus cierpi. Cierpi, bo są podziały. Także my będziemy kuszeni między sobą, bracia, w kapłaństwie. Nie ma podziału na tych, którzy należą do tej grupy, inni do drugiej grupy. Kościół jest jeden, Jezusowy. Ale przecież każdy z nas ma i przyjaciół, i nieprzyjaciół. Masz w swoim życiu i spotkałeś tych, których kochasz i których ci trudno kochać. Masz w swoim życiu tych, którzy ciebie miłują i tych, którzy ciebie nienawidzą. Każdy bardziej lub mniej tak ma. Jak więc miłować tych, którzy nas krzywdzą, rany nam zadają, którzy krzywdzą Kościół? W jeden sposób.
W kapłaństwie naszym zostaliśmy obdarowani niezwykłą łaską. Możemy być tak blisko Jezusa, że bierzemy Jego ciało do rąk. Ciało mistyczne, ciało także prawdziwe. Bierzemy do rąk Jego przenajświętsze ciało i bierzemy do rąk Jego przenajświętszy Kościół. I mówi: kochaj, ale w jeden sposób to możliwe. Czerp miłość z Ojca, tak jak ja ją czerpię. Zanurzaj się w miłości Ojca, tak jak ja się zanurzam. Tego się nie da wytłumaczyć po ludzku. Nieraz każdą komórką naszego jestestwa, wobec tego, co trudne, co krzywdzące, co niesprawiedliwe, burzymy się. I pojawia się wtedy pokusa, by nienawidzieć, by dzielić, by się odróżniać. A On mówi: kochaj, jak kocha Ojciec. Także dzisiaj Jego słońce będzie świeciło także nad tymi, którzy nie kochają Kościoła, nie kochają kapłanów, nie kochają tych, którzy myślą inaczej. Jego deszcz dzisiaj również będzie spadał na tych, którzy są daleko od Ciebie. Drodzy bracia, to, co powiem, jest trudne i dla was, i dla mnie, dla każdego z nas. Jesteśmy po to także kapłanami, aby objawiać w świecie serce Ojca, z którego wyszli wszyscy i do którego wrócimy wszyscy. Świat potrzebuje w kapłanach ojców. Ojców. Takich ojców, którzy każdego przygarną. Także tego, którego trudno ci przygarnąć. Który być może dzisiaj rzucił na ciebie kamieniem złego słowa. Ale jedno jest pewne. Świat na nowo zjednoczyć może tylko miłość. Żadna przemoc i odpowiadanie przemocą na przemoc nie zjednoczy świata, a pogłębi rany świata.
Przed nami bardzo święte, wielkie zadanie, by w świecie podzielonym, dzisiaj tak bardzo podzielonym, być ojcami jedności. Bądźcie więc wy doskonali, jak wasz Ojciec doskonały jest. Nie oznacza porównujcie się do mnie, do mojego Ojca. Nie. Oznacza czerpcie z miłości Ojca. Kiedy przychodzimy do ołtarza, bracia, kiedy całujemy ołtarz, całujemy Jezusa, który mówi: wpatruj się w Ojca. Czerp z Niego miłość, bo za chwilę odejdziesz od ołtarza. I Eucharystia Twoja ma się przenieść w ten świat podzielony, który często, coraz częściej żyje, jakby Boga nie było. Bądźmy ojcami, ale będziemy tylko w jeden sposób, czerpiąc z miłości tego Ojca, który tak umiłował świat, że Syna swojego dał, wydał, abyśmy życie mieli. Za chwilę będziemy powtarzali Jego słowa. To jest moje ciało, za was wydane. Prośmy o odwagę, byśmy i my potrafili siebie wydawać. Jako ojcowie wychodzący naprzeciw także tym, którzy nam naprzeciw nie wychodzą. Tylko miłość może uczynić cały świat Kościołem, zgromadzeniem braci i sióstr jedynego Ojca w Jezusie Chrystusie, przez Jego Ducha. Amen.